Po raz pierwszy aż przez dwa weekendy zespoły Magic Sport Młodej Ligi Futsalu walczyły w turnieju o Puchar Ligi. Droga po trofeum rozpoczęła się od rywalizacji w trzech grupach eliminacyjnych. Już na tym etapie nie można było odpuszczać żadnego meczu, bowiem tylko zwycięzcy poszczególnych grup awansowali do walki o najwyższe lokaty. To sprawiło, że w grupach eliminacyjnych doszło do kilku niespodzianek. Turniej o Puchar Ligi nie był udany dla wicemistrza tegorocznych rozgrywek nieprzeciętnych. Zespół w swojej grupie eliminacyjnej zajął ostatnie trzecie miejsce i musiał zadowolić się walką o miejsca od 7 do 9 z Kolbenami i Zakręconymi w futbolu. Z tej rywalizacji nieprzeciętnym udało się wyjść zwycięsko i ostatecznie w Pucharze Ligi uplasowali się na siódmej pozycji.
Myślę, że już chyba lekkie przemęczenie, no i też traktowaliśmy ten puchar jako bardziej rozrywkę, a nie walkę o punkty.
W grupie walczącej o miejsca od czwartego do szóstego najlepiej spisała się Szansa na sukces. Zawodnicy Szansy wygrali oba swoje spotkania i skończyli rywalizację w pucharze tuż za podium. W grupie walczącej o Puchar Ligi dzięki dobrym wynikom w eliminacjach znalazł się mistrz tegorocznych rozgrywek MKS Chrisbud 1 oraz MKS Fablok 2000 i MKS Chrisbud 2. W pucharze mistrz ligi pokazał siłę i po wygranej 4-1 z drugą drużyną Chrisbudu oraz takim samym zwycięstwem nad Fablokiem przypieczętował dominację w zakończonym sezonie rozgrywek na Chrzanowskiej Hali. W sezonie zasadniczym Chrisbud wywalczył komplet punktów, stracił mało bramek, pewnie wygrywając wszystkie swoje spotkania. Jak podkreślają zawodnicy mistrzowskiej drużyny, przepis na sukces wymaga pracy, ale jest prosty. Dobre zgranie i wspólne treningi od kilku lat.
My nie dzielimy mecz ze słabszymi, z lepszymi. Dla nas każdy mecz jest równy, dla każdego się przygotowujemy tak samo. W każdym meczu po 3 punkty, no. Nie traktujemy jakoś inaczej każdego meczu. Jest fajnie wygrać w lidze i w pucharze. Prestiżowe to są i jedne, i liga, i puchar, no super.
Turniej dla zespołów z miniligi rozegrano systemem pucharowym. W półfinałach mistrz rozgrywek Magic Sport gładko pokonał Pryncypałki 3-0, zaś Sprzęgło Sosnowiec wygrało z MKS-em Trzebinią Siersza. Na pocieszenie Trzebinianie zmierzyli się w meczu o trzecie miejsce z Pryncypałkami, ale mecz o brąz też nie był dla nich szczęśliwy. Od pierwszych minut to Pryncypałki przeważały i w 9. minucie prowadziły już 2-0. Ostatecznie to oni po wygranej 2-1 wywalczyli trzecie miejsce.
Jesteśmy zadowoleni, chociaż mamy troszkę niedosyt po tej przegranej z Magic Sportem 3-0 w półfinale, ponieważ myślę, że byliśmy w zasięgu tej drużyny, mogliśmy wygrać, no niestety już gdy padła pierwsza bramka, wszystko się posypało, no i nie daliśmy już rady odrobić tej straty.
W finale Magic Sport pokonał Sprzęgło Sosnowiec 1-0, zapewniając sobie tym samym podwójną koronę w tym sezonie.
Jest podwójna radość z tego, że wygraliśmy te Puchar Ligi i całą ligę ogólnie. Cieszymy się też z tego, że nie przegraliśmy żadnego meczu. Mało bramek puściliśmy.
Jest dobrze.
Podczas Pucharu Ligi rozegrano także mecz pokazowy, w którym oprócz zawodników mini i młodej ligi wystąpili futsalowcy znani z ekstraklasowych parkietów.
Do meczu pokazowego udało nam się zaprosić kilka osób związanych z chrzanowskim futsalem, prawda? Sześciu zawodników, trenera Pawele, który kilkadziesiąt lat temu grał na Mistrzostwach Świata w Hongkongu, kilku młodszych zawodników, którzy tutaj zaczynali, jak Mikołaj Igor, czy Paweł Budniak, Miłosz Kocot, Paweł Strusiński, którzy także tutaj brali udział w rozgrywkach seniorskich, którzy tutaj trenowali razem z Północą, może poza Pawłem. Z nimi w drużynie grali ci najmłodsi z mini-ligi i trzeba jasno powiedzieć, że bardzo fajnie sobie radzili, kilka akcji było naprawdę efektownych. Na pewno zobaczyli, ile im jeszcze brakuje, ale zobaczyli właśnie, nad czym muszą pracować, aby w przyszłości móc grać tak jak właśnie Mikołaj, który praktycznie rok po zakończeniu rozgrywek Młodej Ligi już debiutował w Ekstraklasie.
Dla młodych zawodników zobaczenie w akcji Mikołaja Zastawnika czy Igora Borowicza było doskonałą lekcją, a także motywacją, że z występów w Chrzanowskiej Hali Sportowej droga na ekstraklasowe parkiety jest jak najbardziej możliwa.
Bardzo fajnie tutaj wrócić na halę. Cieszę się, że tutaj miałem okazję zagrać kolejny raz po dłuższej przerwie. Fajni ludzie, fajni kibice, tutaj liga bardzo fajna, myślę, że się w szybkim tempie rozwija. No ja tutaj sam z tej ligi wypłynąłem, że tak powiem, także tutaj jedynie jeżeli mogę doradzić, to trenujcie, bo potem może coś się z tego urodzić.
Jest to równie fajne przeżycie, spotkać się też z kolegami, co się wcześniej może zaczynało. Jeszcze tą przygodę z futsalem i powrócić na po prostu taką rodowitą halę. Warto swoje pierwsze kroki tutaj stawiać. Naprawdę wysoki poziom, jak i zawodników, jak i ogólnie organizacji jest, więc na pewno nikt na tym nie straci.
W meczu pokazowym gwiazdy nie zawiodły. Wspierane zawodnikami mini-ligi pokonały reprezentację młodej ligi 5-1. Bramki dla gwiazd zdobyli Igor Borowicz, Paweł Budniak oraz Karol Piechota, Bartosz Bęben i Dawid Celmer. Honorowe trafienie dla zespołu młodej ligi zanotował Sebastian Ślusarz.
Jeżeli chodzi o zespół tutaj złożony z zawodników Młodej Ligi, to byli wybrani zawodnicy z każdego zespołu, tak jak już wspominałem, jednak była to dysproporcja pomiędzy tym dołem tabeli a górą, więc nie byli to koniecznie najlepsi zawodnicy z ligi, ale tacy przedstawiciele, więc podejrzewam, że gdyby faktycznie złożyć taki dream team z całych rozgrywek, to ta walka na pewno była jeszcze bardziej zażarta. No i ci nasi goście dzisiejsi, nasze gwiazdy też by się musieli bardziej napocić, aby ten mecz wygrać.
Turniej o Puchar Ligi zakończyła uroczysta ceremonia wręczenia nagród. Oprócz statuetek dla zwycięzców niedzielnego turnieju, nagrody i medale trafiły do najlepszych zespołów sezonu zasadniczego. Za zwycięstwo w młodej lidze okazały puchar wzniósł MKS Chris But 1, zaś w mini-lidze bezkonkurencyjny w tym sezonie okazał się zespół Magic Sport. Tradycyjnie indywidualne wyróżnienia i nagrody trafiły także do najlepszych zawodników zakończonego sezonu.